Oficjalnie jest osiemnaście zgonów, z czego u Justyny na stopniowo około pięćdziesiąt osiem. Jest to bardzo duża ilość. Także kochani, chcielibyśmy dzisiaj pokazać, że powoli zostajemy zniewoleni. Chcemy być wolnymi ludźmi, wolnymi Polakami. Łączmy się, kochani, obudźmy otoczenie, obudźmy osoby starsze przede wszystkim. Wspierajmy się, szanujmy, łączmy się Polacy, nie dzielmy się, nie, nie pozwólmy się dzielić naszym rządzącym. Ko- kochamy naszą Polskę i wierzę, że zwyciężymy i miłością, i z Bożą pomocą. Także chodźmy, ruszmy się i zapra- zapraszamy do marszu.
Odkażaj wszystko. Umieranie w samotności jest dobrym uczynkiem.
Umieranie
Wolność ustępuje miejsca izolacji.
Wolność ustępuje miejsca izolacji.
Myślenie o sobie zagraża dobru wspólnemu. Szczepienie to dobrodziejstwo. Unikaj bliskości już na zawsze. Poświęć wszystko dla higieny.
Poświęć wszystko dla higieny.
Żyj w separacji od tych, którzy ci zagrażają.
Żyj w separacji od tych, który, którzy ci zagrażają.
Odkażaj wszystko. Wyrzeknij się prokreacji. Donoś na sąsiadów.
Donoś na sąsiadów.
Łamiący zasady pod ścianę.
Wolność to wiara, to ważne a zabójcy zawsze nie do powiedzenia. Wolność to zawsze i odporność też, żeby na złą drogę nie próbować zejść.
Wolni ludzie, krzyczymy coś? Bo tam gra muzyka i nie słychać. To może zaczynamy, co? Stop segregacji! Sanitarnej! Stop segregacji!
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Goście chłopaki, na co?
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Wyłącz telewizor! Włącz myślenie! Wyłącz telewizor! Włącz myślenie!
Wyłącz telewizor! Włącz myślenie!
Myślenie! Wyłącz telewizor!
Wyłącz telewizor!
Włącz myślenie!
Włącz myślenie!